Dzień dobry, Magda Gryn. Witam Państwa serdecznie ze studia Wprost na Forum Ekonomicznym w Krynicy. Moim i Państwa gościem jest pan prezes, pan Ireneusz Merchel, prezes P K P P L K. Czy ten skrót oznacza Polskie Linie Kolejowe? Witam, panie prezesie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
E,
Tak, Polskie Linie Kolejowe. Tak.
tak jest. E, no właśnie, Polskie Linie Kolejowe odpowiadają, które odpowiadają za modernizację.
Ściślej mówiąc, o tym często zapominamy, że my odpowiadamy za modernizację linii kolejowych, ale podstawowe zadanie jest to prowadzenie ruchu pociągów i utrzymanie infrastruktury. Modernizacja linii kolejowej, inwestycja ma nas wspomóc po to, żeby poprawić parametry, poprawić dostępność tej linii, no i utrzymać parametry, które w przyszłości będą naprawdę bardzo istotne, czy to w ruchu towarowym, czy pasażerskim.
Jasne. Ale skupimy się teraz na, e, na mm, tak zwanym Krajowym Programie Kolejowym, e, na który jest aż siedemdziesiąt miliardów do wydania. To jest olbrzymia kwota. Na co, na co idą te pieniądze?
siedemdziesiąt miliardów, dokładnie siedemdziesiąt miliardów sto milionów w chwili obecnej jest, a my mówimy tylko. Dlatego, że wiemy dobrze, że na inwestycje, które już rozpoczęliśmy, które są rozpędzone, jeszcze przynajmniej kilka miliardów potrzeba nam, żebyśmy je wydali i mamy nadzieję, że te pieniądze będą dodatkowo pozyskane. Yy, przypomnę, że podstawowo Krajowy Program Kolejowy to było sześćdziesiąt sześć miliardów. W poprzedniej perspektywie był plan na trzydzieści pięć, wykorzystano dziewiętnaście.
Mhm.
My plan na sześćdziesiąt sześć wykorzystamy na pewno powyżej siedemdziesięciu, czyli to jest ponad trzykrotnie więcej. Natomiast na co idą? Podstawową rzecz poprawa w przewozach towarowych, przewozach pasażerskich. Główne ciągi towarowe, poprawa dostępności do portów. W tej chwili już mamy podpisane umowy na wszystkie cztery porty największe w Polsce: Gdańsk, Gdynia, Szczecin, Świnoujście, gdzie rozpoczynamy pracę przebudowa całych stacji tak zwanych przyportowych, co umożliwi około pięćdziesiąt procent zwiększenie możliwości kursowania pociągów w dostępie do portu. Jest to bardzo duże, ma istotne znaczenie przy bardzo szybkim rozwoju przewozów morskich w Polsce. Będziemy również modernizować, czy już rozpoczęliśmy, a ten ciąg będzie trwał pewnie i w tej perspektywie, i następnej, tak zwane ciągi podstawowe towarowe południe, północ, czyli tak zwana węglówka, linia sto trzydzieści jeden, Nadodrzanka. Natomiast obecnie modernizowana jest linia E dwadzieścia Warszawa-Poznań, która ma większe znaczenie nawet w ruchu towarowym niż pasażerskim, chociaż oczywiście przez pryzmat ruchu pasażerskiego jest postrzegana. Także to są te inwestycje w ruchu towarowym.
przejście graniczne Terespol. Natomiast w ruchu pasażerskim mamy ambitny cel. osiemnaście ośrodków, dużych ośrodków miejskich, połączenie ze stolicą z, czas, z prędkością, średnią prędkością handlową powyżej stu kilometrów na godzinę. To znaczy, żeby takie parametry uzyskać, pociągi muszą jeździć co najmniej sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Obecnie takich y, miast w Polsce jest osiem, które mają takie możliwości, gdzie czas przejazdu powiedzmy stu kilometrów to jest poniżej godziny. Y, Takim, taka możliwość istnieje do Katowic, Krakowa, do Łodzi dojazdu, do Gdańska.
Mhm.
My natomiast chcemy rozbudować nie tylko już te duże aglomeracje, ale mamy na myśli również typu Białystok, Olsztyn, Lublin, Radom, Bydgoszcz. Tam również będziemy jechali bardzo szybko.
Mhm, ale to mówimy o tym, co, co planujemy, o celach.
W tej perspektywie do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Tak, ale dobrze byłoby, gdybyśmy spróbowali podsumować trochę, co udało się już zrobić, jakie, jakie efekty już ten, na tą chwilę program przyniósł.
Efekty mamy, Krajowy Program Kolejowy, jak wspomnieliśmy, siedemdziesiąt miliardów, dziesięć miliardów mamy inwestycji tak zwanych zakończonych, rozliczonych, które są scertyfikowane, odebrane, rozliczone z Unią Europejską, środki finansowe potwierdzone.
O właśnie. Mhm.
To nie znaczy, że tylko oczywiście dziesięć miliardów zrealizowaliśmy, bo tak de facto jest następne ponad dziesięć miliardów, które są zrealizowane, natomiast są na etapie rozliczeń i w ciągu najbliższego roku będą również, powiemy sobie, w połowie przyszłego roku mamy około dwadzieścia miliardów już inwestycji rozliczonych, czyli będzie to już blisko jedna trzecia programu.
Mhm.
W realizacji inwestycji jest na poziomie ponad czterdzieści miliardów. Jak sumujemy to, te kwoty, to się okazuje, że to już ponad sześćdziesiąt miliardów zaangażowanych środków, gdzie jesteśmy na placu budowy lub już z tego placu budowy zeszliśmy, zakończyliśmy pracę. Co udało się zrealizować?
Czyli możemy mieć pewność, że te, te środki zostaną wykorzystane. E, za...
Ważne, ważne wskazanie właśnie, gdzie, co i jak zrealizowaliśmy, bo, bo to są efekty dla pasażera właśnie i dla przewozów towarowych. Bardzo ważne. Przykład, ja mogę podać kilka przykładów. Łącznica Kraków-Zabłocie, Kraków-Krzemionki, która jest wybudowana, piękna architektonicznie, umożliwia skrócenie czasu dojazdu, dojazdu do Zakopanego. Łącznica Suchej Beskidzkiej, to już pół godziny zyskujemy do Zakopanego.
Mhm.
W październiku w ubiegłym roku oddaliśmy linię tak zwaną obwodową w Warszawie przez Wolę, przystanek Koło. W tej chwili budujemy przystanek Powązki. To pokazuje, że kilkadziesiąt tysięcy pasażerów jest dodatkowo korzysta z kolei w centrum Warszawy, możliwość Warszawy.
Mhm.
Przypomnę, modernizowaliśmy odcinek Warszawa-Grodzisk Mazowiecki. Oczywiście jeszcze inwestycja nie jest zakończona, natomiast założenie było takie, że dwanaście miesięcy ma wykonawca na zamknięcie, wykorzystanie, żebyśmy przywrócili to ruch pociągów.
Tak naprawdę zmieścił się w dwunastu miesiącach i dwóch tygodniach, czyli praktycznie możemy powiedzieć, dotrzymaliśmy tego terminu przywrócenia do ruchu. Prace jeszcze trwają wykończeniowe, ale, ale połowa przyszłego roku, czy pierwsza połowa przyszłego roku, że powiemy, że już mamy pełną dostępność.
Panie prezesie, e, przepraszam, że wchodzę w słowo, ale zapytam o tą kolejną perspektywę finansową unijną dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące siedem.
Tak.
Czy już szykujecie nowe projekty?
W chwili obecnej, przypomnę, rok dwa tysiące piętnasty mieliśmy, gdzie niestety były ogłoszone przetargi na siedemnaście miliardów, gdzie nie było dokumentacji projektowej. Te dokumentacje projektowe kończyły się dopiero w latach siedemnaście osiemnaście. W zupełnie innej sytuacji jesteśmy obecnie.
Mhm.
Obecnie w tej chwili jesteśmy na końcowym etapie przygotowania dokumentacji projektowej na, o wartości realizacyjnej ponad dwadzieścia miliardów. Czyli początek perspektywy rok dwadzieścia jeden, dwa tysiące dwudziesty jeden, będziemy mogli ogłaszać przetargi na ponad dwadzieścia miliardów nie w systemie projektu i buduj, przygotowujemy dokumentację, tylko tu, gdzie dokumentacje są gotowe. W dwudziestym drugim następne dokumentacje będą gotowe, czyli w sposób płynny przejdziemy do perspektywy. I to są bardzo istotne właśnie tak zwane te korytarze towarowe, ale również robimy dokumentację projektową na linię numer osiem od Skarżyska do Kozłowa. Dokumentację projektową robimy Łuków Skierniewice <clears throat> na, na tej linii.
Mhm.
Dokumentację projektową wykonujemy właśnie na tak zwane L C S Bydgoszcz, Tczew, Inowrocław, czyli mógłbym wymieniać jeszcze kilka czy kilkanaście takich dokumentacji, ale to znaczy, że będziemy przygotowani, żeby realizować inwestycje od pierwszego dnia, kiedy tylko pozyskamy nowe środki finansowe.
Świetnie. To jest bardzo dobra wiadomość. Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.